Kategoria do lat jedenastu i zaczynamy od miejsca ósmego. Miejsce ósme zajęła Aleksandra Kaczor, Jazz Wrocław. Zapraszamy.
Już Nadia wyżej jest.
Miejsce siódme Patrycja Kołcz, Royal Dance Center. Miejsce szóste Dominika Korzyca, The Salsa Kings. Miejsce piąte Nadia Socha, Szkoła Tańca A Z.
Brawo, Nadia!
Miejsce czwarte Nikola Fabianowska, Mała Wolka. I uwaga, podium. Miejsce trzecie Oliwia Prus, Royal Dance Center. Zapraszamy Oliwię na najniższe stopnie podium. Miejsce drugie Wiktoria Kapcia, Studio Dance Factory. I miejsce pierwsze mistrzyni Wiktoria Markiewicz, Szkoła Tańca A Z.
Mówiłem.
Salsa Shine Sowiński, kategoria do lat jedenastu. Zapraszamy pozostałe dziewczęta pod podium. Zapraszamy pod podium. I wspólne zdjęcie oczywiście razem z Michałem Gawronem, oficjalnym przedstawicielem Polskiej Federacji Tańca, i brawa od publiczności. Chwila dla fotoreporterów. Jeszcze ktoś biegnie z aparatem, jeszcze kolejne zdjęcia. I dziękujemy serdecznie.